Szanowni Państwo, dzisiaj mamy kolejną odsłonę afery związanej z Polską Fundacją Narodową. Ta fundacja założona cztery lata temu, do której dopłynęło już kilkaset milionów złotych wydrenowanych ze spółek Skarbu Państwa, które są w coraz gorszej sytuacji finansowej. Tak naprawdę są wydatkowane te środki wyłącznie na kaprysy pisowskiej władzy. Mieliśmy już do czynienia z kampanią oszczerstw skierowaną w stosunku do środowiska sędziowskiego, do sądów, całego wymiaru sprawiedliwości, która przez sąd została uznana za niezgodna z celami statutowymi fundacji. Mieliśmy już wprowadzone za miliony złotych strony internetowe, z których nikt nie korzysta. Dzisiaj kolejna odsłona związana z podróżami pana Jannigera, asystenta ministra Macierewicza. To naprawdę bardzo bulwersująca <clears throat> sprawa, że człowiek, który nie pełni już żadnego urzędu, musi mieć towarzystwo w trakcie swoich wizyt, że te środki finansowe są przekazywane z pieniędzy tak naprawdę wypracowywanych przez pracowników spółek Skarbu Państwa. Dlatego dzisiaj składamy stosowną korespondencję do ministra Glińskiego, aby jako osoba nadzorująca działalność statutową fundacji dokonała również sprawdzenia tych wydatków, czy one są realizowane zgodnie ze statami, z celami statutowymi. Ja przypomnę, że głównym celem Polskiej Fundacji Narodowej miało być budowę, budowa pozytywnego, mocnego wizerunku Polski na arenie międzynarodowej. Tak naprawdę przez cztery lata nie stało się z tym kompletnie nic. Poza wspomnianymi przeze mnie inicjatywami mieliśmy jeszcze zakup jachtu, który nie wiadomo czemu miał służyć. To są po prostu tylko i wyłącznie wydatki związane z kaprysami pisowskiej władzy, dlatego będziemy temu przeciwstawiać. Ja przypomnę, że jako Platforma Obywatelska już wielokrotnie występowaliśmy również z wnioskami do prokuratury w sprawie kolejnych inicjatyw Polskiej Fundacji Narodowej i będziemy dalej tak realizowali, bo naprawdę nie może być zgody publicznej na to, aby pols- pieniądze polskich podatników były marnotrawione.
Polska Fundacja Narodowa stara się pobić rekordy marnotrawienia publicznych środków, środków do niedawna należących do spółek Skarbu Państwa. Wiemy, że setki milionów złotych trafiły w ostatnich latach do Polskiej Fundacji Narodowej, a ta niezgodnie z celami statutowymi wydaje te pieniądze albo na cele służące rządzącej partii, albo wręcz na prywatne wycieczki ważnych dla tej partii osób. Przykładem jest ta afera odkryta przez Onet, afera dotycząca wyjazdu asystenta, współpracownika, znajomego pana Antoniego Macierewicza, Edmunda Jannigera, który w luksusowym hotelu w Stanach Zjednoczonych, którego pobyt jest opłacany i przelot przez środki Polskiej Fundacji Narodowej, przekazane do amerykańskiego podmiotu, który tę, tę podróż sfinansował. To jest rzecz niebywała.
Polska Fundacja Narodowa miała służyć celom promocji i obrony dobrego imienia Polski na świecie. Jaki cel realizuje podróż, wycieczka pana Jannigera, asystenta pana Macierewicza, wraz z jego pryncypałem do Stanów Zjednoczonych? Pobyt w luksusowym hotelu, przelot, e, bardzo kosztowny, jak wskazują dziennikarze, być może zrealizowany ze, ze, w podwyższonej klasie e, lotu. To wszystko powinno być wyjaśnione, dlatego żądamy informacji e, rzetelnej, którą może zdobyć minister właściwy do spraw kultury, który nadzoruje pracę tej fundacji. Z drugiej strony cała otoczka tych asystentów ministra Macierewicza przypomina sprawę pana Misiewicza. Wszyscy pamiętamy, co się stało z panem Misiewiczem, drugim bardzo znanym asystentem Antoniego Macierewicza. Jest dziś przedmiotem zainteresowania prokuratury i odbywa wizyty w areszcie. Tym bardziej powinniśmy wiedzieć, co łączy dzisiaj Antoniego Macierewicza z Edmundem Jannigerem. Amerykańscy prawnicy informują, że jest współpracownikiem Antoniego Macierewicza nadal, że odbywał tę podróż do Stanów Zjednoczonych w ramach swoich obowiązków służbowych. Dlatego żądamy informacji od Antoniego Macierewicza, jakie relacje łączą go służbowe z panem Edmundem Jannigerem. Ponieważ obawiam się, że Antoni Macierewicz może nie odpowiedzieć, wystąpimy w tej sprawie również do ministra obrony narodowej z żądaniem informacji, czy w budżecie podkomisji smoleńskiej, która, proszę Państwa, nadal formalnie funkcjonuje, chociaż od roku nie ma żadnych świadectw jej aktywności, od ponad roku. Ta komisja nie wywiązała się z żadnych zobowiązań dotyczących swojej pracy merytorycznej, ale wiemy, że jest jakiś budżet przeznaczony na jej pracę. Żądamy informacji od ministra obrony narodowej na temat wydatków budżetu, na temat tego, na, na jakie cele przeznaczone są te środki i czy z tych środków finansowany jest w jakikolwiek sposób pan Edmund Janniger, asystent, współpracownik, znajomy pana Antoniego Macierewicza. To powinno być wyjaśnione, bo to są środki budżetowe i tu nie ma żadnych podstaw do blokowania dostępu do informacji w tej sprawie, chociaż wiemy, że dziennikarze, którzy występowali o informacje dotyczące budżetu podkomisji Macierewicza, mimo wyroków sądowych uzyskanych wiele miesięcy temu, nadal tej informacji nie uzyskali. Minister Obrony Narodowej, który nadzoruje wykonanie budżetu w części należącej do M O N, powinien tę informację przedstawić posłom, powinien tę informację przedstawić opinii publicznej. Mamy prawo wiedzieć, na jakie cele i do kogo kierowane są środki publiczne. Jest czymś oburzającym, że politycy PiSu traktują budżet państwa i środki spółek Skarbu Państwa jak swoją prywatną własność. Przekładają te środki z publicznej kieszeni do prywatnej kieszeni, nie tłumacząc opinii publicznej, na jakie cele te środki są przeznaczone. Tak być nie może. W państwie demokratycznym każdy funkcjonariusz publiczny musi wyjaśnić, na co przeznacza środki publiczne bądź środki pochodzące z podmiotów, które należą do wszystkich obywateli, a taki status mają przecież spółki Skarbu Państwa. Dlatego żądamy tej informacji od ministra Glińskiego i od ministra Błaszczaka.
Panowie, w temacie informowania chciałem zapytać o brak informacji na najbliższym posiedzeniu Sejmu na temat działań służb w sprawie Mariana Banasia. Nie ma też wyznaczonego terminu Komisji do Spraw Służb, a wiele wskazuje też na to, że jutro nie stawi się Marian Banaś w Senacie na wezwanie Senackiej Komisji. Czyli nadal pytania i nadal brakuje odpowiedzi.
No widać, że PiS na razie stara się załatwić tę sprawę trochę we własnym sosie. Mamy do czynienia z kłótnią w rodzinie, ze sporem gorącym. Obserwujemy efekty tego sporu, ale nadal jest to walka buldogów pod dywanem. Politycy PiSu nie chcą, żeby zadziałały normalne procedury państwa demokratycznego, żeby komisje sejmowe czy komisje senackie spełniały swoją rolę, żeby wyjaśniły dogłębnie, do czego doszło tak naprawdę, jaki jest charakter tej afery, czy ona ma charakter kryminalny, czy ona ma charakter przestępczy, czy mamy tutaj do czynienia z działaniem tylko nieetycznym, czy rzeczywiście z działaniami przestępczymi, które powinny znaleźć swój finał w postaci aktu oskarżenia i wyroku skazującego. Blokowanie informacji jest działaniem niedemokratycznym, działaniem sprzecznym z prawem. My będziemy się domagać cały czas tej informacji i będziemy sami występować również do różnych podmiotów, którzy informa- które tę informację na temat aktywności pana Mariana Banasia w czasie, kiedy był ministrem finansów czy szefem Krajowej Administracji Skarbowej, tę informację powinny posiadać. Będziemy tych informacji żądać i sami próbować składać po kolei obraz aktywności obecnego prezesa N I K u, skoro wyjaśnić tego nie chcą w sposób publiczny organy do tego powołane. Przypomnę, że służby specjalne wielokrotnie sprawdzały Mariana Banasia. Powinny go sprawdzać i z całą pewnością takie procedury formalnie się odbyły. Jakie są efekty tych sprawdzeń? Gdzie są ustalenia wynikające z procedur, które były przeprowadzone już cztery lata temu, kiedy został wiceministrem finansów, a później szefem Krajowej Administracji Skarbowej, a później ministrem finansów kilka miesięcy temu, a później prezesem N I K u. Przecież te wszystkie postępowania sprawdzające powinny być dostępne. Są odpowiedzialne osoby, które podpisały się pod dokumentami potwierdzającymi nieskazitelny charakter, bądź też wskazującymi na potencjalne niejasności w życiorysie Mariana Banasia. To wszystko powinno być wyjaśnione. Tych informacji będziemy żądać i myślę, wydaje mi się, że sprawa Mariana Banasia jeszcze swojego momentu kulminacyjnego nie osiągnęła, że wciąż jeszcze jest wiele faktów nieodkrytych, które powinna poznać opinia publiczna w tej sprawie. Dziękujemy bardzo.